Dokładnie tak, słyszeliście dobrze, Kordiego, będziemy grali z Kordim. Z Kordim następny filmik Roblox.
O, strzelają się, ja pierdzielę.
Tak będzie. No, kryminałem zostajmy. Będziemy walić napady na banki. Dobra, jest. Stój tam po lewo, idź. Ja ci będę dyktował kod.
No.
2500.
Oho.
No, będzie jazda.
Abym dostał.
Uwaga, bo się zrespiły się te. Dobra, bierz co bądź. Ja biorę te worki. Ile możesz, tyle bierz. O, szybko, zwijka.
Już zawijam.
Tylko bez broni, bo z bronią nie możesz skakać. Szybko, szybko! Biegnij shiftem. Chodź tu na wprost.
Uff, spierdzielamy.
Nikt na nas nie czekał. Aż tak bardzo niechciani jesteśmy.
O, to dobra, dawaj, wsiadaj do mnie, jedziemy sobie ten. Jedziemy sobie na jakiś napad.
Tylko za wachę.
A, faktycznie, mam mało, mało wachuni. A gdzie jest stacja, będziesz wiedział?
Prawo i... Czekaj, lewo. I lewo. I tu lewo. I dzida.
Tu się...
Dziduj go, tylko...
Co się stało?
No. Po lewo stacja masz.
Widzę. No ale co, zrobiło mi to i ile mandatu zapłaciłem?
No mandatu nie zapłaciłeś, ale jak jeszcze kilka razy tak zrobisz, to się zaczną gonić, będziesz miał wanted.
Ale fajny, jaki ładny, ja pierdzie.
Ty, ale ładny. A tu można ogólnie wystawiać auta swoje. Na niektórych parkingach możesz się spotkać, że ludzie mają wystawione swoje auta.
Czekaj, jak mogę wyjść z auta?
Wysiądź. No spacją.
A, faktycznie, zapomniałem takie rzeczy.
Dobra, podpierdalam ci furę. Ja mam w ogóle. Mam licencję, mam telefon.
Ej, wow, przyjechało. Co to się dzieje tutaj?
Nic się nie dzieje. On myśli, że ja uciekam przed nim, on nie uciekam przed nim. Ale mam młotek i glass skuter.
<laughs>
Więc co kurwa myśli, że ci pobiję tego chargera.
Tankuj tę wachę szybciej. Enter driver.
Ja rozdupcyłem mu radiowóz. Uciekaj, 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 rura, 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 mam gwiazdki.
<laughs> Wygrzmocił gdzieś?
Rura! Nie wiem chyba. Rób więcej zakrętów. O, tam straż pożarna zablokowała gościa.
A śmigło tak?
Zaraz nas opuści nas. Z ludem. Może.
O nie, ten korwetka się trafiła.
Chyba.
Będzie strzelał, o fuck.
Cholera. 50 sekund. Walimy go.
Leży, leży, leży. Ale 13 koła masz, ja mam 16. I mi się zatrzymaj tu po prawo w tym sklepie.
A to wiem, to tu jest O nie!
Oni nas nie widzą. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobry wieczór, dobry wieczór. Dokumenty, prawo jazdy poproszę. Dobra, gdzie to jest? Kalasek. Come here, nigga. Nie wiem, zniknął mi nagle. Trzeba do wywuje. Ostrzał! Po nie ma. Pali się, pali się, pali się.
Ja też zaraz.
Come here, nigga.
Wsiadaj, tyka.
Nie, ja go muszę zabić śmiecia. Dobra, leży, leży, leży.
Wsiadaj!
Kasa, kasa.
Wsiadaj! Wsiadaj!
Uciekaj.
No, wsiadaj!
Uciekaj.
A!
Prosto jedź, prosto. No to dobra. Za 2 minuty będziemy mieli safety 5K. Postawimy ją tak. Możemy. Idź pod drzwi. Już ci daję kod. 9689.
Jazda.
Odsuń się, uważaj, bo będą lasery na ziemi. Tylko schowaj broń, bo nie będę mógł skakać. Już będziemy tracić tego, to ucieczka. Jak wpadniesz w laser, to tylko umrzeć ci zostało. Ej, bo mamy obtoczeni, jesteśmy z każdej strony. Chodź, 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 szybko. Chodź z tej strony. Tu. Tu nie ma wyjścia, dobra, musimy oknem. Teraz Wika, z Wika.
Zwika, zwika, zwika.
Przybij na opony. Wal go, wal go, wal go. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Przeładuj. W górę, w górę, w góry. Uciekaj, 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 uciekaj. Leży.
Oho. Jazda.
Musimy obejść spawna. Dookoła. I tam musimy sobie zrespić jakieś autko. I co on za nami
<laughs>
Co on? No i tak mu nic nie zrobisz, bo on nie jest jakby kombat.
A.
Czemu mi spacja nie spacjuje? Aha, bo nie mam staminy. Ile nasza mafia już ukradła? I nasza mafia już jest warta 30 koła. Łącznie. Że jest tyle zebraliśmy.
Chcesz...
Że ja mówię, normalnie idę chodzić w cynykaku, nie? Po zewnętrzu.
Kolego?
No, wejdź tam pod drzwi.
Pod drzwi dochodzę, tak jest.
Wyciągnij lockpick do ręki.
Jak?
No 4.
Select difficulty before proceeding.
No i teraz, który chcesz? Tam ci pokazuję kasę, ile zarobisz.
Na hardzie.
Easy sobie wejść na razie może.
Czemu?
Żeby spróbować może.
A no fuck. Ej, dobre. Fajne.
No i teraz wchodzisz.
<clears throat>
No i szukasz jakichś itemów. Powinny leżeć gdzieś. W drzwiach tam, o, tu masz kasę.
O, aha.
Masz jakieś drzwi.
No nie wstawaj mi, kurde, chłop mi się zaczął srać.
Szukaj całą chatę tam gdzieś po szafach też szukaj. Ty, bo mi auto odjechało. Ty, bo pożar obok nas się zrobił nagle.
Ja kradnę, a tu masz pożar, jo?
Mhm.
No co ty mówisz, co to za łołoło?
O. Zwika, zwika, zwika.
No nie mogę jeszcze, czekaj. O, garaż. Nie mogę, zwika, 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 biegiem.
Zwika.
Biegiem, biegiem, <laughs> biegiem, biegiem, biegiem. Ty.
Teraz możesz sobie kliknąć gwiazdki tam u góry, to ci pokazuje, za ile będziesz escape.
O, fuck. No nie, no dymi mi się fura, ale to będzie.
Ora, zawieź mnie na spawn, to wezmę furę.
A ty nie możesz jeździć?
Nie. Muszę ja wziąć, chyba że ten. Założymy mafię. No oni mogą nam podskoczyć.
Cześć, pan tu. O, ale choinka! Cześć, stanę sobie pod nią, zrobię sobie zdjęcie tutaj.
Dobra, dobra, dobra.
Cześć, ja se stanę.
Ja próbuję mafię nam założyć.